Szanowni Państwo, najważniejsza rzecz, założenia naszego projektu modernizacji oczyszczalni ścieków. Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej. Instytucją wdrażającą dla tego programu jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Historia projektu zaczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy, kiedy przez ówczesny zarząd została podpisana umowa dofinansowania na projekt o bardzo dużym zakresie, który w sposób szeroki i bardzo głęboki miał przebudować naszą łukowską oczyszczalnię ścieków, oczyszczalnię, która była wybudowana w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. W wyniku ogłoszeń przetargowych ówczesny zarząd oraz pan burmistrz podjęli decyzję o tym, aby ograniczyć zakres tego projektu. Ograniczyć dlatego, że koszty projektu spowodowałyby bardzo istotne, bardzo duże obciążenia dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców Łukowa, a w związku z tym ten oddźwięk społeczny tej potrzebnej modernizacji mógłby być bardzo negatywny. W związku z powyższym wystąpiono z aneksem do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i w efekcie tego w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano aneks do umowy, rozpoczęto procedury przetargowe, finalne procedury przetargowe i dzisiaj spotkamy się i podpiszemy umowy na realizację prac. Całkowity koszt realizacji projektu to ponad czterdzieści siedem milionów złotych, z czego dwadzieścia cztery miliony osiemset tysięcy pochodzi z dotacji, pochodzi ze środków Funduszu Spójności, natomiast wkład własny spółki to dwadzieścia dwa miliony. Na te dwadzieścia dwa miliony składa się ponad piętnaście milionów wkładu własnego, czyli gotówki, którą spółka wy-, wyłoży, oraz siedem milionów trzysta tysięcy złotych, które pozyskamy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska za pośrednictwem pożyczki. Okres rozpoczęcia projektów, czyli kwalifikowalności wydatku, to jest styczeń dwa tysiące czternasty rok. Zakończenie realizacji całego projektu to styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do tego, do tego czasu będziemy mieli kompleksowo zmodernizowaną, zmodernizowaną oczyszczalnię oraz wiele innych elementów na terenie miasta, o czym zaraz będę mówił. Natomiast główny cel naszego projektu, główny cel tej, tej modernizacji to jest poprawa gospodarki ściekowej i w efekcie poprawa jakości środowiska gruntowo-wodnego, czyli chodzi o to, żebyśmy, żebyśmy dostarczali jak najmniej tych zanieczyszczeń do rzeki po oczyszczeniu, po oczyszczeniu ścieków, żeby nasza rzeka, rzeka, która przepływa przez nasze miasto, była, była jeszcze czystsza.
Zakres rzeczowy projektu, przede wszystkim przedmiot dzisiejszego spotkania, czyli modernizacja oczyszczalni ścieków. Duże zadanie, zadanie obejmujące taki przede wszystkim taki wstępny mechaniczny, mechaniczną część oczyszczania tych ścieków. Ponadto wchodzimy w elementy rozbudowy naszej sieci kanalizacyjnej, czyli mamy tutaj rozbudowę ulicy Żelechowskiej, ulicy Okrzei. Również rozbudowano kanalizację, kanalizację sanitarną na ulicy Stankiewicza, na nowym osiedlu zlokalizowanym niedaleko kościoła pod wezwaniem brata Alberta. Także nowe, nowe, nowe odcinki kanalizacji i, i elementy przyłączeniowe. Ponadto będziemy modernizowali aktualnie funkcjonującą, funkcjonującą sieć. Będziemy ją uszczelniali metodami bezwykopowymi. To już się zadziało na ulicy Browarnej. Wszyscy mieszkańcy mogli w ubiegłym roku obserwować, jak takie duże białe pojazdy wykonywały to uszczelnienie, uszczelnienie sieci oraz studni. Było to skorelowane z remontem, z remontem ulicy Browarnej, która w tej chwili się, który w tej chwili się odbywa. Natomiast w przyszłości również czeka nas takie uszczelnienie na ulicy Dmocha i tutaj również w pełni współpracujemy z miastem, tak aby umożliwić, aby wykonać ten remont, a następnie żeby zakończyło się to solidnym remontem samej ulicy. Ponadto w ramach zadania mamy również powołanie inżyniera kontraktu, który ma opiekować się od strony technicznej naszym projektem. Mamy również zakup samochodu specjalistycznego do czyszczenia i udrażniania sieci. Dzisiaj spółka dysponuje takim pojazdem, który czasami można zauważyć, czyści nasze studzienki, czyści te elementy, które się najczęściej zapychają, natomiast pojazd, jak każdy pojazd, w końcu zbliża się do końca swojego okresu eksploatacji i tak jest w tym przypadku, dlatego w ramach projektu przewidziano zakup nowego, nowego pojazdu. Ponadto czeka nas modernizacja i budowa, rozbudowa kompostowni, kompostowni, która znajduje się przy ulicy Świderskiej. To jest kolejne zadanie, które ma poprawić skuteczność naszej, naszej gospodarki osadowej, a w przyszłości miejmy nadzieję, że będzie również pewnym elementem zagospodarowywania odpadów w mieście. Modernizacja dwóch przepompowni, które są przedmiotem dzisiejszego spotkania, przedmiotem umów. Chodzi tutaj o oczyszczalnię na ulicy Kiernickich, tu pomarańczowy budynek, bardziej znany mieszkańcom osiedla Sienkiewicza, oraz modernizacji przepompowni w Parku Miejskim oraz wykonanie systemu wizualizacji i, i sterowania dla urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych.
W ramach zadania będziemy realizowali, tutaj mówię o takich wartościach bezwzględnych, o parametrach, które musimy spełnić, czyli rozbudujemy kanalizację sanitarną o ponad pięć kilometrów, zmodernizujemy ponad trzy kilometry kanalizacji sanitarnej, jak również zmodernizujemy oczyszczalnię i co bardzo ważne z punktu widzenia naszej umowy, efektów, z których będziemy rozliczani, mamy przed sobą również podłączenie nowych użytkowników do sieci kanalizacyjnej. Ten parametr został określony jako trzysta dwadzieścia osiem R L M-ów, czyli w dużym uproszczeniu trzysta dwadzieścia osiem osób ma korzystać, nowych osób ma korzystać z naszej oczyszczalni. Ten parametr już mamy bardzo, bardzo zaawansowany już w tej chwili. Wykonaliśmy wiele prac, natomiast w, w kolejnych latach będą, będą kolejne przyłączenia. Czym się dzisiaj zajmujemy? Czyli dzisiaj podpisujemy umowy, podpisujemy umowę na modernizację oczyszczalni ścieków z przetwarzaniem osadów ściekowych. Jest to umowa na kwotę trzynastu milionów siedmiuset siedemdziesięciu sześciu tysięcy, w osiemdziesięciu pięciu procentach dofinansowana. Wykonawcą, wykonawcą tego zadania jest firma I B G Instalbud spółka z o o z Rzeszowa. Mieliśmy okazję już z wykonawcami porozmawiać przed dzisiejszym spotkaniem. Wiemy, że to jest bardzo doświadczona spółka, no, o dużym zakresie wykonywanych prac i, i, i nie jest to dla nich pierwsze tego typu zadanie, także to nas również bardzo cieszy. Natomiast zakres, zakres modernizacji na tej naszej łukowskiej oczyszczalni obejmuje zarówno roboty rozbiórkowe, jak i rozbudowę części, części obiektów. Przede wszystkim zajmujemy się elementem piaskownikiem, który dzisiaj jest widoczny dla osób mijających naszą oczyszczalnię, przejeżdżających ulicą Prusa. To jest taki, taki betonowy, krótko mówiąc, betonowy kanał, który będzie przebudowywany. Ponadto rozbiórką będzie, będzie objęta pompownia osadu recyrkulowanego i nadmiernego oraz studnie osadu, które znajdują się, studnia osadu, która znajduje się na terenie, na terenie oczyszczalni, jak również budynek magazynowy, który w tej chwili jest wykorzystywany i przez, przez personel obsługujący i wiata odbioru osadu, czyli to, co powstaje po, po przejściu przez, naszą, naszą oczyszczalnię, po przejściu ścieków przez naszą oczyszczalnię. <clears throat> W ramach zadania dokonamy wymiany urządzeń technologicznych w budynku krat, czyli wymiany, wymiany de facto tych krat. Zostaną zamontowane nowe pompy w pompowni głównej, wybudowany nowy piaskownik. Dodatkowo zostanie zamontowany system zgarniaczy i, i pomp. I taki kluczowy, kluczowy z punktu widzenia gospodarki osadowej element, czyli zostanie zmodernizowana, zmodernizowana stacja wirówek. Będą wymienione te wirówki na nowe wirówki, których zadaniem jest odwadnianie osadu, pozbywanie się z niego wody. Na tym slajdzie widzimy budynek krat wirowych, w którym znajdują się wirówki. Tutaj mamy widoczne, widoczne nasze kraty numer jeden i numer dwa oraz halę wirówek i nasze, nasze aktualne wirówki, które zostaną zmodernizowane i wymienione na nowe. Zanim zamontujemy wirówki, będziemy dokonywać również oceny ich efektywności, czyli zostaną przywiezione nam nowe urządzenia na testy, tak aby sprawdzić, zoptymalizować jak najbardziej ich, ich funkcjonowanie. Kolejna rzecz to jest remont pompowni głównej. To jest taki, taki budynek, którego niewiele widać na, na, na górze, natomiast troszkę więcej, a nie, nie mam jednak przekroju, troszkę więcej na, na dole jest, troszkę głębszy. Kolejne zadanie, rozbudowa i przebudowa pompowni ścieków przy ulicy Kiernickich na osiedlu Sienkiewicza w Łukowie. Zadanie wykonywane przez firmę Meliorant Tadeusz Zając, spółka komandytowa, przepraszam, i spółka, spółka komandytowa. Budynek, budynek znany, ostatnio mieliśmy w obrębie miasta również pewne zadanie dotyczące regulowania stanu prawnego terenów przyległych. W tym budynku zostanie wybudowany nowy zbiornik przepompowni, nowe studnie na dopływie, na, na odpływie. Jest to dosyć głęboka, zaawansowana modernizacja budynku po to, żeby usprawnić, a w zasadzie zapobiec potencjalnym awariom na, na, na naszym systemie, czyli poprawimy dzięki tym przebudowom i modernizacjom sprawność całego systemu. I kolejne zadanie to jest remont przepompowni, przepompowni ścieków w Parku Miejskim. Zadanie na kwotę siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, również wykonywane przez tą samą firmę. Znany z pewnością wszystkim, którzy bywają w Parku Miejskim budynek, natomiast taka ciekawostka, tego budynku jest zdecydowanie więcej pod ziemią niż nad ziemią, ponieważ fundamenty, płyta fundamentowa sięga w głąb na ponad dziewięć metrów i ten budynek będzie, będzie modernizowany.
Tyle z mojej strony. W tej chwili zaproszę Państwa do podpisania umów. Będziemy podpisywać w kolejności, czyli na początku zaproszę przedstawicieli firmy I B G Instalbud i cóż, siadamy i podpisujemy.